Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Skyrim. Jak widzieliście ostatnio, zrobiłem się lekko w chuja, bo z Malikiem chciałem spróbować, czy tam z chyba Malik. Ten, co za nim pojechałem, chciałem spróbować tylko, jak ta misja wyjdzie, się okazało, że mnie wywaliło wcale w inne miasto. Dlatego jestem zmuszony to pociągnąć od razu, a chciałem tylko po prostu zacząć. No to zacząłem tak, że trochę inaczej niż chciałem. I co no, gry się kolejne robią, w sensie przychodzą. Będę musiał zamówić kolejne dwa dyski.
Słuchaj, kompania wschodniocesarska nie dała mi wyboru.
Z racji tego, że właśnie...
Nic na to nie poradzę.
No.
Tyle lat minęło, a oni nadal próbują wycisnąć z nas ostatni
Co to jest?
Popiół nie pokrywa całej
grosz. Porozmawiam z Lerinem. Zobaczę, co da się zrobić.
A ja. Z racji tego, że gry ciągle przybywają, wy ich nie widzicie, bo po prostu... Jak to ująć? No po prostu wy ich nie widzicie, no bo nie gram we wszystkie. Ale no. Ja się pytam, jak to cel wybrać. No tak, o, dobra. Ale może najpierw, jak już mam po drodze, to zwiedzę może ten budynek. Tutaj, o. Z ciekawości przynajmniej. Zobaczymy, co tu się będzie działo.
Czyżbyśmy się zgubili?
Jako żona drugiego rajcy Kruczej Skały z chęcią oka. Wyglądasz na osobę, której niestraszne są wycieczki poza miasto. Może zechcesz pomóc w odszukaniu mojej zguby?
No ta, ta.
Parę miesięcy temu wysłałam do cesarskiego miasta ważny foliał do oprawienia. Do księgarni o nazwie Pierwsze Wydanie. Niedawno go odesłali, ale do mnie nie dotarł.
Jakieś wieści z Vvardenfell?
Na jakim statku?
Tak, na ostrym szkwale. Czy coś w tym rodzaju. Przeklęta łupina poszła na dno u wybrzeża Solstheim.
Skoro są podobnego urodu Redora, to czemu mieliby chcieć wracać do twierdzy Smutku?
Wyobrażasz sobie?
Bywa i tak. Powiem wam tak, mi się wydaje, że mi się gra przecina. Ale dlatego, że robię te parę gier na raz, coś instaluję, więc może być dlatego. Ale myślę, że sobie poradzimy. Bywało gorzej, bywało, że były zdjęcia i dawałem radę, więc wiecie. Niby chujowo, ale wytrzymamy.
Jeden z marynarzy przeżył. Biedak przypełzł na czworakach aż do Kruczej Skały. Zanim umarł, poinformował gwardię Redoran o wraku i wspomniał, że kręci się tam mnóstwo łupieżców.
Nie takie rzeczy się robiło z grami.
Dziękuję. Nie masz pojęcia, jak bardzo boli utrata tak cennego dziedzictwa.
Pewnie tak.
Mój mąż jest drugim rajcą, więc z pewnością znajdę jakąś nagrodę za odnalezienie mojego foliału.
Ale trochę się przecina.
Jeżeli zamierzasz uszanować nasze prawa, włos ci z głowy nie spadnie.
Mogę z rajcą porozmawiać?
Jeżeli jednak nie, czeka cię spotkanie
Oczywiście, Sindiri. Co cię martwi?
Się przecina trochę, bo czuję.
z gwardią.
Martwiłam się naszymi zapasami żywności.
W imieniu rodu Redoran i jako rajca Kruczej Skały witam cię serdecznie.
Wiatr jedną wyprawą nie uzupełni niedoboru. I obawiam się, że może nam się skończyć prowiant.
Dziwne, to imię brzmi znajomo, ale nie umiem przypisać go do konkretnej osoby. Nie mam pojęcia. Gdy zamykam oczy, widzę świątynię. Tu, na Solstheim. Pewnie mi się to przyśniło.
Dobra, na razie wsio.
Moje drzwi są zawsze otwarte, jeśli chcesz przedyskutować sprawy Kruczej Skały.
Nie wierzę, że tkwię tutaj.
Porozmawiam z Garynem i zobaczę, czy nie uda się w tym sezonie zwiększyć produkcji rolnej.
Idziemy dalej, jak tak?
Jeżeli szukasz kompanii wschodniocesarskiej, to nie ma jej tu od ponad 100 lat.
Teraz pytanie, jak ja mam tutaj dojść? Dobra, trzeba się trzymać cały czas lewej strony, jak tak.
Zajrzyj do wichrowego tronu.
No co tutaj jest?
Cierpienie? Powiem ci, czym jest udręka. Spróbuj zeskrobywać łajno parzydłaków.
Dobra, nie chce mi się zwiedzać wszystkiego.
Gdy przechodzisz obok, czasami się
Nie wyciśniesz krwi z kamienia, Modru.
Mam już dość.
Na razie ledwo wiąże.
Zwyczajnie dość.
Idę na robotę, nie chce mi się grzebać.
To nie mój problem. Kiedy pożyczałem te pieniądze Garynowi, wyraźnie mówiłem, że mam
Tylko chujowo, że daleko to schodzi, ale już trudno. Czemu tak dziwnie? O, już? Tak szybko? Pierdolita. Szybko, bez kitu. Masakra wręcz. O, kumple.
Czas umierać! Oddaj się! Nie ma!
Jak mi się gra ścięła, ja pierdolę, nic nie zauważyłem nawet. Ja jebie.
Kiedyś. Czas umierać! Proszę cię!
Dobra, zmieniam poziom trudności, no bo gra mi się przycina i też ciężko jest. Ale dobra. Bywało gorzej. Gra się przycina, to jest podstawa, bo tak ja mi jakoś oprzód. Ale gra się przycina i ciężko jest grać. Chodźcie teraz, kurwesyny. Co uciekasz, kutafonie? Teraz to uciekasz, tak to kurwa kozak był. To są wojowniki żółwi ninja. Zielone jabłko, ubiór to mi niepotrzebny. Rozbójnik złoto 3. O, znowu 500. 500. 500. Ja pierdolę, kiedy jest. Skąd oni mają tyle tych kurwa zdobyczy? Ja pierdolę. Ja wam mówię, ja mam teraz tego pewnie spokojnie kurwa w tysiącach liczone. Co to za robactwo jest? Ogar? Dobra, teraz pytanie za 100 punktów. Gdzie to kurwa jest? A. No to mo pewnie, no tak. Dobra, teraz zapisujemy, zmieniamy se ten, no, poziom trudności. Ja wam powiem tak, dzisiaj mam luźniejszy czas, więc możliwe, że zagramy dłużej. Może z dwa odcinki na raz, albo ze trzy, nie wiem. Wiem, że coś będzie. Kondycja to mi nie potrzeba. Dobra, na razie może być.
Tu trudno.
Imy się.
Hej ty! Nie wydajesz się być w takim stanie jak inni tutaj. Bardzo ciekawe.
Byliśmy
Mogę spytać, co tu robisz? Popiół z Czerwonej Góry skrywa sekrety, które zamierzam odkryć.
Co robią?
Nie ma wątpliwości, że coś budują. I nie wydaje się, żeby mieli w tej kwestii wiele do powiedzenia. Bardzo jestem ciekaw, co się stanie, gdy skończą.
z dala od nas.
Próbowałeś?
Oczywiście, że nie. To przeszkodziłoby temu, co się teraz dzieje i nie mógłbym zobaczyć, jak to się skończy.
Co możesz?
Jest duża wyspa Vvardenfell i linia brzegowa kontynentu. Ród Telvanni ma na Vvardenfell swoje posiadłości. Sam nigdy nie byłem na kontynencie.
No dobra, spoko.
Kiedyś byliśmy ślepi.
Teraz przez niego widzimy.
No i co?
Nasze ręce niegdyś pracy nie znały.
Teraz przez nie
Kamień ziemi. Ja pierdolę, ja mam tam tyle czasu iść. Toż ja się zapierdolę chyba. Ja jebie.
I gdy świat słuchać zechce.
Dobra, na razie prosto. Ja jebie, daleko, kurwa, daleko.
Co? Pierwszy raz widzisz gwardzistę Redoran?
No chyba tane to wychodzi.
Zapisać trzeba, bo gorąco będzie. Dobra, zmiana trudności, bo jest kurwa przejebany. Ale dobrze wyczaiłem, żeby już kurwa zmienić taktykę. Dobrze wyczułem, kurwa. Bez kitu, zajebiście wręcz. Jakie to są kurwa parówy, jak on mnie rozjebał, kurwa, jak ta... Przecież to chyba się nie da. Ja pierdolę, jak on to zrobił. Uczeń nowicjusz, na minimalny daje. Najwyżej kominek mi się nie uda. Bez kitu, jak on to... Ale mi się gra ścina, ja pierdolę. Bez kitu. No tak, to się kurwa nie da grać. A, bo oni kurwa palą jakimś chujostwem. No tak, oni palą jakimś ścierwem. Ale mi się ta gra ścina, ja pierdolę. Znowu się zacina. Ja nie wiem, o co chodzi, kurwa. Dobra, ja mam pomysł, jak to odjebać, tylko nie wiem, czy mi się to uda. Z racji tego, że ten, że zaczepię ich najpierw, potem w opcję wejdę.
Oj, teraz w opcję, mikstury.
Kolejne zwycięstwo Gwardii Redoran!
A ja, kurwa, zwycięstwo. Żeby nie ja, to byś, kurwa, zdech.
Dziękuję. Nie byłem pewien, czy ujdę stąd z życiem.
Masz coś mi do powiedzenia?
Chciałbym, żeby można było powiedzieć to samo o moim człowieku. Część ludzi z Gwardii Redoran zaczęła nazywać je popielcami. Mnie nie obchodzi, jak się nazywają. Wiem tylko, że są zagrożeniem dla Kruczej Skały i trzeba je powstrzymać. Planowałem poszukać tropów, które doprowadzą mnie tam, skąd biorą się te potwory.
A ja.
Wiem, że to nie jest najlepsze miejsce na rozpoczynanie poszukiwań, ale wiemy, że nadchodzą z tej strony.
Nie za darmo.
Mogę chyba namówić rajcę, by ci zapłacił. Przyda mi się dodatkowa para rąk. Poza tym nie czuję się dobrze, opuszczając Kruczą Skałę, a nie chciałbym już stracić nikogo z Gwardii Redoran. Przeszukiwaliśmy farmę, gdy napadły na nas popielce. Rozejrzyj się i zobacz, czy znajdziesz coś przydatnego.
Czym są te popielce?
Nikt tak naprawdę nie wie. Przesądni mówią, że to ożywione formy dawno umarłych, ale nie jestem tego taki pewien. Kilka tygodni temu zaczęły atakować przedmurze. Moim ludziom udało się je zabić, ale wciąż powracają.
Jak zwykle.
Były dwa inne ataki na przedmurze w różnych miejscach. Wiem, że to brzmi wariacko, ale wygląda na to, jakby się organizowały i sprawdzały, czy mur nie ma słabych punktów.
Możliwe.
Dokładnie. Coś musi je obracać przeciw nam i musimy się dowiedzieć, co lub kto to jest.
A ja. Znasz kogoś?
Mogę znać, a może nie, nie pamiętam.
A ja.
Nie, nie mogę. Nie jestem pewien. Może miał coś do czynienia ze świątynią? Świątynią tu na wyspie. Czy to wystarczy?